Co ma wspólnego cyrk z marketingiem? No na pewno nie to. Nie chodzi o robienie sztuczek, ale cyrk, zanim przyjedzie do danego miasta, sprawdza sobie liczebność danego miasta, bo wie, że tylko dany procent populacji przyjdzie na jego występy. Oprócz tego musi sprawdzić, gdzie się wystawić z tym cyrkiem, więc to są wszystko badania marketingowe. Gdy cyrk postawia tablicę informacyjną mówiącą o tym, kiedy ten cyrk wystąpi, w jakich godzinach, jaka jest cena biletu, to jest reklama. Gdyby tę reklamę przyczepił na słoniu i tego słonia puścił w miasto, to byłaby akcja promocyjna. Gdy ten słoń wejdzie do ogródka burmistrza, zje jego kwiaty, a opiszą to lokalne media, lokalne strony internetowe, to będzie publicity. Gdyby ten burmistrz się zaśmiał, ludzie by się ucieszyli, to byłyby public relations. Natomiast kiedy ludzie przyjdą do kasy i ktoś w kasie wytłumaczy im, że to nie jest tylko i wyłącznie wystąpienie cyrkowe, można kupić lody, można pójść do Luna Parku, można spędzić ten czas e, przez kilka godzin razem z rodziną i się bawiąc, to to jest sprzedaż. Gdy to wszystko zaplanujesz razem, to to jest marketing. Tak się tworzy strategie marketingowe, niezależnie czy jesteś dużą firmą, czy też małą. A tutaj zobacz, kto był autorem tego, tej opowieści. Do zobaczenia, hej!